Przez jakie U pisze się euro? Kłóci się matka z córką. Pasażer śpiący na dole czuje, że nagle z góry zaczyna na niego spływać rzadka ku. Mam wodę przygotowaną, bo może być sucho, ale niekoniecznie. Moi drodzy, w grudniu czytałem wam żarty o lekarzach z książki trzysta trzydzieści trzy dowcipy Przychodzi baba do lekarza. I ten odcinek wam się spodobał i zrobiłem w nim konkurs, gdzie najlepsze żarty wygrywały. I stwierdziłem, że no nie można tych żartów tak o zostawić i wybrałem część z nich i będę je czytał w tym filmie. Jedziemy.
<laughs> Yeah, boy.
Babciu, czy dziadek jest mechanikiem? Nie, wnusiu. Dziwne, bo właśnie leży na ulicy pod autobusem. Kamil Mróz, no... trochę zmroziło. W szpitalu psychiatrycznym lekarz. Pielęgniarki mówiły mi, że podobno założył pan kwartet muzyczny. Pacjent. No tak. To ilu was tam gra w tym zespole? No trzech. Tak? A kto? No ja z bratem. To ty masz brata? Nie. Dlaczego? A kwartet to nie jest cztery osoby? Jest kwartet dęty, fortepianowy, saksofonowy, fletowy, ale wszędzie cztery instrumenty. Dobrze myślałem. No nieważne, ale nie ma brata. Ilu pani miała partnerów? Pyta ginekolog. Trzech. Hmm, to niezbyt wielu. Tak, dzisiaj był spokojny dzień.
Jak pani zarabia na życie?
Daję.
Co pani daje?
Daję dupę.
W wojsku kapitan mówi do żołnierza. Szeregowy, nie widziałem was wczoraj na ćwiczeniach z kamuflażu. Dziękuję, panie kapitanie. A, czyli się dobrze schował. Rozmowa dwóch kumpli. Słuchaj, jeszcze parę miesięcy temu na dobrej jakości seks wydawałem trzy cztery tysiące miesięcznie, a teraz mam go praktycznie za darmo. Co? Ożeniłeś się? Nie, rozwiodłem. No, można i tak. Siema Meli i ludziska, oto mój kawał.
Siema.
Dwóch staruszków siedzi na ławeczce pod domem spokojnej starości i patrzą melancholijnie w przestrzeń, kiedy w pewnej chwili odzywa się jeden z nich. Tadziu, mam już siedemdziesiąt pięć lat, wszystko mnie boli i dokucza reumatyzm. Jesteś moim rówieśnikiem. Powiedz, jak ty się czujesz? Jak nowonarodzony. Naprawdę? Jak nowonarodzony? Tak, nie mam włosów, nie mam zębów i chyba przed sekundą zesrałem się w gacie. No faktycznie, jak nowonarodzony. Ksiądz po kolędzie.
Dziewczynko, a ty umiesz ładnie się żegnać?
Tak, do widzenia. Bardzo ładnie. Dwóch facetów niesie ciężką szafę na dwudzieste drugie piętro. Nagle jeden mówi. Mam dla ciebie dobrą i złą wiadomość. Zacznij od tej dobrej. Jesteśmy już prawie na dwudziestym drugim piętrze. A ta zła? To nie ta klatka. No dwudzieste drugie piętro to wysoko, wysoko. Bez windy ciężko. Przychodzi zezowata baba do zezowatego lekarza.
Lekarz. Prosiłem, żeby wchodzić pojedynczo. Baba. Ja nie do pana, ja do tego drugiego. Wszystko jasne. Blondynka pyta blondynki. Przez jakie U pisze się euro? No jak to przez jakie? Przez U zamknięte. Jesteś tego pewna? Tak, bo wymienia się na złotówki. No to jest pomysłowe, nie wpadłbym na to. Ale rzeczywiście, no tak się wymienia. Pacjent u lekarza. Panie doktorze, jest pan genialny. To, co mi pan przepisał ostatnio, jest cudowne. Lekarz na to. Genialny to jest aptekarz. Pomyliłem recepty i dałem panu tą, na której rozpisywałem długopis. O to, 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 to. Ja jak czasami dostaję receptę od lekarza, to nie wiem nawet, jak on się nazywa. Co mówi kat do skazańca pod szubienicą? Głowa do góry. No tak, no głowa do góry. Jedzie dresiarz be emką. Nagle szarpnęło, huknęło.
Co jest, kurwa?
Wysiadł z samochodu i patrzy. Złapał gumę, więc klęka przed kołem i zaczyna odkręcać. Podchodzi drugi dresiarz i pyta: ty, co robisz? Koło. To ja mu zrobię radio. To pewnie taki żart z lat dziewięćdziesiątych, bo już chyba tak nie kroją. Ja to pamiętam jeszcze, jak byłem dzieciakiem, to radia tam no regularnie, nie że ja kradłem, ale słyszałem, że kradną. Tak. W pociągu nocnym, w przedziale sypialnym z kuszetkami. Pasażer śpiący na dole czuje, że nagle z góry zaczyna na niego spływać rzadka kupa. Wściekły zaczyna walić w górne łóżko i krzyczy: Panie, panie, budź się pan! Zesrałeś się pan, budź się! Ale ja nie śpię. No nie spał. Niefajna sytuacja, na pewno niefajna. Przychodzi facet na badanie prostaty. Lekarz zaczyna wykonywać badanie i mówi: no dobra, Andrzej, tylko się nie podniecaj i nie miej wzwodu. Facet odpowiada: panie doktorze, ale ja nie jestem Andrzej. Lekarz na to: wiem, ale ja jestem. No grunt to samokontrola. Ostatnio wpadł mi do mieszkania złodziej. Popatrzył, porozglądał się, zostawił sto złotych i numer telefonu, mówiąc: stary, jak będziesz czegoś potrzebował, pisz. Super złodziej. Chirurg do pacjenta po operacji. Mam dla pana złą i dobrą wiadomość. Zła jest taka, że obciąłem panu zdrową nogę. O Jezu, a jaka jest ta dobra? Tę chorą spokojnie da się wyleczyć. No, zawsze jakiś plus. Pies wchodzi do baru i mówi do barmana. Barman, piwko proszę. Barman na to: o cholera, gadający pies. Powinieneś pracować w cyrku. Pies na to: serio? Szukają spawacza? Uzdolniony pies. Tak. Jak przekazać kumplowi dwie złe wiadomości naraz? Wiesz co? Chyba twoja żona nas zdradza. O, No to tak, tak. Jedzie baca bryczką przez granicę. Zatrzymuje go żołnierz i pyta. Co wieziecie w tej beczce, baco? Ano, panocku, sok z banana. Ale banan nie ma soku. To masz pan, spróbuj. Żołnierz próbuje, krzywi się i mówi. Fuj, a jedź se, baco, dalej. Na to baca do konia. Wio banan. Aha, że koń był banan. No, nie zazdroszczę temu żołnierzowi. Nie. Wysoki i niski facet sika na ścianę. Niski ciągle mruży oczami. Wysoki pyta, co tak mrużysz tymi oczami? A bo mi do oczu pryska. No nie fajnie, nie fajnie. Przychodzi pół baby do lekarza, a lekarz mówi ba, a, ba, ba. Dlaczego choinka nigdy nie jest głodna? Bo jodła. Ano jak jodła, to dobrze, to nie jest głodna. To jest chyba mój faworyt. Siedzi jeż pod jabłonią i je jabłko. Podchodzi do niego zając i pyta, co tam jesz? A jeż na to, a co? Zając? No tak, przecież jeż to nie zając. A tu mam chyba też drugiego faworyta. Kłóci się matka z córką. W pewnym momencie matka się bardziej wkurzyła i krzyczy: a mogłam cię połknąć. To jest mocne, to jest, to, to mi się podoba. Lubię takie żarty. Rozmowa dwóch jasnowidzów. Wiesz co? Tak, wiem. No i króciutko. Wbiega facet do baru i krzyczy: to ja! A to nie był on. No, bywa i tak. Co zrobić? Słuchajcie, dajcie znać, jak wam się taki format podoba. Tych żartów tam napisaliście masę, prawie sześćset komentarzy, także spokojnie, jeszcze nie jeden odcinek może powstać. I to mi się podoba, bo mogę was trochę wciągnąć do tych filmów, a na tym mi zależy, żebyście też byli częścią materiałów, które nagrywam. Jesteście, bo dużo wysyłacie screenów, na przykład z rozmów, z O L X-a, no ale tutaj jest to konkretnie od was, więc super. I jeszcze jedną rzecz wam chciałem powiedzieć, bo od miesiąca pracuję nad materiałem, który nagrywałem latem w zeszłym roku. I to jest zupełnie co innego niż do tej pory mogliście oglądać na moim kanale. Film będzie na kanale w tę niedzielę, czternastego stycznia. Ja jestem generalnie zajarany. Siedzę teraz do późnych godzin, montuję, dodaję różne efekty, żeby no, dać wam po prostu najlepszą formę tego materiału, jaką na ten moment mogę stworzyć. Już nie przedłużam, zapraszam po prostu w niedzielę na kanał i dajcie koniecznie znać, czy wam się podoba. A my widzimy się oczywiście w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Tego lata odkryłem największe tajemnice Portugalii. To znaczy tak naprawdę to już z zeszłego. Wyjazd, który odmienił moje życie. Moje życie, mojego życia, mojemu życiu. A, sorry, intro. Miejsca, w których nigdy nie stanęła ludzka stopa.
O, o Jezu, o kurwa. Niesamowite zwroty akcji. Chodź tam pójdziemy.
Chuj wie, czy to tu.
Pościgi.
Gdzie? Stój, ja jadę.
Dobre jedzenie.
Oh boy, do I love eating food.
A nawet otarcie się o... Nie wiem, czy tu ktoś jest.